Nazywam się Ilona Łepkowska, jestem scenarzystką i producentem filmowym i dzisiaj mam zamiar odpowiadać na pytania publiczności. Mam nadzieję, że nie będzie wśród nich pytania, dlaczego wymyśliła Pani tyle beznadziejnych seriali.
Wiecie Państwo, M jak Miłość w szczytowym okresie popularności miało oglądalność wyższą niż dziesięć milionów. To jest fenomen na skalę światową, to znaczy, żeby coś oglądane było przez taki procent społeczeństwa.
To wielka niespodzianka, ponieważ jestem tu po raz pierwszy, jestem bardzo ciekawa, z czym to się je.
I reżyser na mnie spojrzał i powiedział, może być, tylko trzeba ją przebrać. Reżyserem tym był Andrzej Wajda, filmem był Człowiek z marmuru, a scena, w której grałam, to była scena z gorącą cegłą, więc kluczowa w filmie. I ja stałam pod tablicą taką, gdzie tam ile tych cegieł ułożyli i mówiłam start. I jest taki moment w tym filmie, gdzie jestem sama na ekranie. I, i rzucam Barwy Szczęścia i będę robić jakieś rzeczy, które na pewno będą miały, jeśli już w ogóle, to policzalną liczbę odcinków albo pojedyncze.
I to już jest oficjalna wiadomość.
Tak, to jest oficjalna wiadomość, ale to dopiero od początku tego roku jest wiadome. Także odchodzę rzeczywiście z, z Barw Szczęścia, zostawiam to.